Hej, cześć, witajcie w pierwszym odcinku z serii Ghost Recon. Tutaj Neteres i tak, zacznijmy może sobie grę. Stwórz mecz. I poszukamy sobie. Poczekamy na strzelnicy. Kurczę, gra jest świetna, bardzo mi się podoba. Pod tym względem, że daje nam wiele różnych możliwości, typu mm, skradanie się, chowanie. No i w ogóle, może nie ma za dużo rodzajów broni, ale nasza postać wygląda świetnie. Jak sami widzicie. W sumie dawanie headów w tej grze nie jest wcale takie proste, bo musimy odczekać jakiś czas, żeby mm, celownik y, stłumił nam ogień. O, właśnie. Znaleziono nam mecz. Jestem ciekaw, ile graczy będzie grało w jednym. O! Nigdy jeszcze na tej mapie nie grałem. Ale nowy odcinek, nowa mapa. W sumie to całkiem nieźle się złożyło. Okej. Poczekamy sobie. Czekamy. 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 Chdrz. Standardowo na czacie piszę hejos. Tak. Ciekawe, czy ktoś się odezwie. Wczytuj się dalej. No i czekamy. Gra się właśnie rozpoczyna. Czekamy trochę. No i zaczynamy. Schowamy się. Przeczekamy chwilę. Czy ktoś nam się tutaj wyłoni. Są, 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 są. Idą tam. Okej. Ziomy. Fuck, ktoś mnie trafił. A skąd? O! W, w oknach są. Ja nie mogę. Dobra. Weźmiemy sobie coś takiego bardziej na zasięg. Teraz strzelbę nie, bo w sumie wolę strzelbę na innych mapach.
Zasprintujemy. I osadzimy się tutaj w oknie. Okej, jest, jest. Jest. Jeden zdjęty. Położymy się. Fuck. Po cichutku, powolutku. Coś czuję, że jest kiepsko z punktacją naszą. Cicho w sumie. Trafiony. Przeładujemy sobie. O, asysta. Świetnie. Tak mnie trafili, ja nie mogę. Kto tak się na mnie osadził? Raczej tutaj chodzi o wyczekanie odpowiedniego momentu, a ja się oczywiście za mało chowam. Standardowo. W sumie to mm, chciałbym wam polecić pewne kanały. Yy, wpiszcie sobie kukusiek kropka p l. No i Kupek, to są moi koledzy. Chciałem ich polecić, pewnie oni też polecą mnie jako nowy kanał. Oni już trochę nagrywają. Także wiesz, mają, wiecie, mają większe doświadczenie, ale ja już nie wiem, nie powiem, żebym był gorszy. No nie, gościu! Fuck, chowaj się. Jest tu ktoś? Nie. Są chyba. What the fuck? Och, ale się wystraszyłem. Nawet nie zdążyłem im dać żadnego heada. Spróbujemy ich podejść. Strzelbą. Gdrz. Albo przetestujemy naszą supermoc. Nie supermoc, no raczej to jest skill, ale się przydaje. Znaczy jeszcze z niego nie korzystałem, ale myślę, że się przyda.
No fuck, no nie, no naprawdę. Podeszli nas. Czuję, że już nie mamy szans. Za wolno zareagowaliśmy. A ja kurczę mam tremę. I niezbyt. O fuck. No, co? Jak? Nie, no naprawdę? Ach, skończyła się ta udręka. Fuck, zwykle mi lepiej idzie, no. Musicie mi wybaczyć. Zaprezentuję wam, e, jak wrócimy jeszcze do lobby. Jezus Maria, zajęli wszystkie punkty? Wow, nieźle. Wrócimy sobie do lobby. E, wyłączymy sobie i zaprezentuję wam e, całe tutaj lobby. Co z czym się tutaj je. Tutaj mamy sobie postać naszą, wyposażoną w broń i tutaj widzicie wspomaganie na jego nogach i tą tarczę, którą wykorzystujemy w supermocy, ale pokażę wam to w innym odcinku, bo w tym mi się nie udało. No więc tak, mamy stronę główną. Szybkie wyszukiwanie meczów, e, e, tworzenie klanu, można polecać znajomych, mamy tutaj ekwipunek bojowy. Nie wiem, dlaczego mam tak mało F P S-ów. Tutaj, o. Tak, akceptujemy sobie. E, tutaj przedmioty, broń możemy kupować. E, ja nie mam kasy na razie, nic. A mam, kurczę. Wiecie co? Kupię sobie jakąś broń. Kupię. E, kupimy sobie może... Czekajcie, zobaczymy. Która broń jest lepsza, bo w sumie nie znam się tutaj trochę. Możemy sobie obracać model. Ładnie wykonane są te bronie. Kamień trzydzieści dziewięć, sześćset, a zamknij. Teraz zobaczymy.
Coś czuję, że to będzie ciekawe.
Okej.
Siemanko wszystkim.
Jeszcze się
Pa.
Kurczę. Roz, ym, kończymy ten odcinek, bo tutaj zaczyna się gra, a ją zobaczycie w
Jest dużo pojemnik dla
Dlatego widziałem.
następnym odcinku. Pa!